Do tego grona zwycięzców na Niżnym Tagile Markus Eisenbichler. W tym sezonie nie schodzi z podium. Wygrana w Wiśle, wygrana w pierwszym konkursie w Ruce, a i potem musiał zadowolić się drugim miejscem, mimo że wydawało się, że to trzecie zwycięstwo z rzędu jest na wyciągnięcie ręki. Mocno wieje w tej chwili. Jest sygnał od Stefana Horngachera. sto dwadzieścia osiem metrów, odległość, jaką musi pokonać Eisenbichler, by wygrać konkurs, ależ fatalnie rzuciło nim tam w powietrzu i po prostu w pewnym momencie musiał się ratować tak naprawdę przed tym, by nie skończyło się to dla niego tragicznie. Halvor Egner Granerud wygrywa dzisiejszy konkurs, a Markus Eisenbichler osiemdziesiąt metrów. Wypadek przy pracy, absolutnie. Podmuch wiatru, który spowodował, że gdzieś tam zadrżały pewnie serca kibiców, by nie skończyło się to dla niego fatalnie. Patrzę na wiatr, niby osiemdziesiątych, dopiero dwudzieste ósme miejsce Markusa Eisenbichlera w dzisiejszym konkursie. No to jest gigantyczna niespodzianka. To